Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Standardowo witam się z wami ja, czyli Marta, i dzisiaj vlog niestandardowy, bo jedziemy pracować przy meczu Motor Lublin Wisła Płock w męskiej ekstraklasie. Będzie to pierwszy wyjazd dla Natalii, dlatego myślę, że warto jej dzisiaj trochę potowarzyszyć z tą kamerą, zobaczyć jak wrażenia, no bo my już starzy wyjadacze, a tutaj mamy świeżaczka. Jedziemy!
Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Niestandardowo witam Was ja, czyli ja. Dzisiaj ekipa wyjazdowa prosto z Płocka do Lublina, nie mylić z Lubinem. Dzisiaj kierowcą i przewodniczącym wycieczki dyrektor Mateusz. Dzisiaj za aparatem koleżanka Natalia, popularna Gonta, ewentualnie Gonta FT, ewentualnie Gonti I za kamerą vlogową standardowo już Marta.
A ty za jaką kamerą?
Ja kamerą Panasonic.
Co będziesz z tym robił?
Nie wiem, kolekcjonował.
A, myślałam, że będziesz używał.
Jest plan, żeby na mecz jakiś wziąć. No. Pamiętasz takie coś jak Game Boy? Game Boy swojego czasu zrobił też taką drukarkę, że możesz...
I chyba taki aparacik też był, nie?
Jest, zamiast kartridża wkładasz taką kamerkę, robisz nią zdjęcia i później możesz to drukować. W formie a la Paragon, ale fajnie.
Kamilku, chciałeś vloga nagrywać, no to teraz mów.
Co mam mówić?
No nie wiem, to co chciałeś.
A to nie, no to przepraszam, ja chciałem oglądać.
Jak oglądać? Co chciałeś oglądać?
Vloga Damy z futbolówką.
No to obejrzysz jak nagramy, a teraz musisz tutaj powiedzieć, no stworzyć content, tak jest.
Stworzyć content. Stworzyć content. Wcześniej mówiłem, ciekawostka, chleb razowy. Mówi wam to coś? <laughs>
Na pewno tego chcemy od tego vloga, no ale dobra.
Chleb razowy, skąd się wziął chleb razowy? Dlaczego to jest chleb razowy?
Z Olsztynka.
Bo mąka, która została użyta do wypieku chleba razowego, została przemielona tylko raz.
Piękna ciekawostka. Myślę, że ta, o którą teraz zapytam, jej nie dorówna, ale opowiedz, jak to wyszło z tą kamerą? Jak się wczoraj zbierałeś na dzisiejszy wyjazd? To co się wydarzyło?
O Boże. No nic, po prostu wina leży po twojej stronie, gdyż do pracy przyjechałaś nie samochodem, nie miałaś jak zabrać aparatu dla Natalii, przez to ja musiałem aparat zabrać do domu na noc i przez to, że ja musiałem zabrać aparat, to skupiłem się na aparacie i zapomniałem wziąć, zapomniałem zabrać kamerę
O, tak, no najlepiej. Ale to, przepraszam bardzo, jaka wina, jaka wina? Czyli swojego narzędzia pracy.
swojego narzędzia pracy. Nie, moim narzędziem pracy jest mózg.
Okej.
I ręce. Gdyby nie mózg, nie ręce, to na co byłaby mi ta kamera? To, co będziecie mogli obejrzeć nie na Damie z futbolówką, tylko na Wisła Płock TV, to za moją kamerą.
Kochani, link w opisie.
Link w opisie. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał Dama z futbolówką. I tu.
I kliknąć dzwoneczek.
Tak, i kliknąć dzwoneczek. Tak robią na vlogach, nie? Będzie.
Ja pytam, kiedy zakładamy kanał WPL Marketing.
Pojawiały się komentarze, w zasadzie jeden komentarz się pojawił.
Ale lajkowany, lajkowany.
Był lajkowany?
Tak, no.
Aż tak nie weryfikowałem tego, ale pojawił się komentarz. Za dużo marketingu na wideo Wisły Płock, więc padł pomysł, żeby stworzyć osobny kanał WPL Media Marketing, WPL Marketing. I wtedy robimy swoje, robimy testy cateringów na stadionach i cateringów.
Nie wiem, no tutaj pojawił się jeden komentarz, a ja widziałem ostatnio komentarze kibiców z innych klubów, którzy właśnie odnoszą się całkowicie odmienne zdanie mają na ten temat i pokazywanie życia szatni w filmach kilkunastominutowych im się bardzo podoba i u nich w klubie tego im brakuje, więc myślę, że tam gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie i pod tym kątem myślę, że dziękujemy za tą opinię, że za dużo marketingu, na pewno nie będzie go mniej, pozdrawiam.
O!
Opowiadaj, jak wrażenia związane z pierwszym wyjazdem?
Żeby zrobić dobre zdjęcie trenerowi. <laughs> Trzeba dodać, tak? No generalnie spoko.
Tutaj dasz podkład Kękę presja.
Daję like.
To jest stresik.
Moja presja.
Bardziej stresuję.
Czy pieluchy zabrane?
Czy sushi zamówione, że jak dojedziemy do Lublina, to już będzie czekało?
Jakby wypłata od Wisły Płock była adekwatna do moich
Ej.
O, dobra, dobra.
umiejętności, to wtedy moglibyśmy pomyśleć.
Dobra, no nie zaczynaj kariery tutaj, kariery od narzekań na wypłatę, no.
<laughs>
Zada.
Się cieszę, że w ogóle coś jest.
A. Nie, to kwitacja.
Moja mama się na przykład śmieje, że jako jedyna jestem z rocznika 2000 i mam koleżanki i kolegów po 30.
A to że po 30 mnie to nie boli, Mateusza pewnie też nie boli, a czy ciebie, Marta, to boli?
Śmieszne, haha.
Nie?
Nie.
Że to już po 30?
A.
Nie.
A kto powiedział, że jesteśmy swoimi? A, dobra.
Czy nie obawiałaś się tutaj składu osobowego, znając ich skłonność do nieśmiesznych żartów?
Spokojnie. Ej.
Ej.
I jeszcze nie miałam okazji poznać, więc się nie obawiałam.
No, a Sebastian nie jedzie, hello.
Sebastian jest dla mnie miły, tak? Szczepa.
Aj, wszystko przed tobą. Bo ja czasem po tych wyjazdach to psychicznie muszę 2 tygodnie odpoczywać.
Tak.
Masz słabą psychikę.
Być może.
Nie być może, skoro tak.
A być może mam właśnie taką dobrą, że tylko 2 tygodnie.
A Kamil, ty gdzie byłeś na pierwszym meczu?
Właściwie próbuję sobie przypomnieć. Wydaje mi się, że Zabrze to było.
Zabrze, czy to cały czas ten Śląsk, tak, Zabrze.
A jeśli to nie było Zabrze, to na pewno Zabrze mi zapadło najbardziej w pamięć. Ale wydaje mi się, że Zabrze. Finalnie przegraliśmy 3-2, a wygrywaliśmy 2-0. Dobrze? Dobrze kojarzę? Ty byłaś wtedy na pewno też.
Była?
Tak.
Ja w Zabrzu?
Tak.
W Zabrzu to byłam, jak nam Damian Rasak bramkę strzelił.
No.
To był twój pierwszy wyjazd?
Tak.
Co ty gadasz?
Przecież ja w Ekstraklasie byłem tylko pół sezonu.
Niemożliwe. Widzowie, wjechaliśmy do Lublina. Z tej okazji, Kamil, czy masz jakieś ciekawostki o Lublinie?
Że łatwo pomylić Lublin z Lubinem.
O!
Tak jak samo Austrię i Australię.
A to ja mogę tutaj ciekawostkę rzucić, jak kiedyś pojechaliśmy na Zagłębie Lubin i mieli smyczki z napisem Zagłębie Lublin. No.
A myślisz, że po prostu nikt się nie zorientował, czy po prostu pozbywali się dla plebsu?
No myślę, że pewnie takie dostali i już musieli takie rozdawać akurat w tym momencie. Chciałam pokazać ten stadionik na
Wjeżdżamy.
Tu chyba, nie?
nawigacji. Jest piękny, a tutaj jest ten prawdziwy.
Generalnie nie wiem, gdzie trzeba wjechać, bo mapkę dostaliśmy taką, że parking media, ale chyba się da jakoś objechać, nie wiem. Jeszcze. No na razie jadę na ślepo.
My chyba jechaliśmy, kurczę, no tu jakbyś wjechał tam w lewo.
No, chyba tam w lewo, no.
Czekaj, bo tam było oznaczenie, jakie tam było na tej samym wysłanym tym WhatsAppie. Grzecznik, pozdrawiamy.
Tutaj to i tak nawet nie ma jak wjechać.
Grzecznik ma bardzo nazwisko takie sportowe.
Chłopczyc?
Tam jest jakieś C, I, tak? No to tu jest w rogu I, no. To tam będzie.
Ale obładowany, patrz tego.
Nie nagrywaj tego.
Co nie nagrywaj?
Sportowy.
Dobrze, dobrze nosi.
Tak?
A się prezentujesz.
Może na stałe dostała.
No Natalia, chłopaki nie stoją teraz. Możesz powiedzieć, jak się naprawdę czujesz.
Szczerze?
Nie, okłam nas.
Szczerze? Nie stresuję się w ogóle.
Witam, dzień dobry. Co za pytania nie po...
W sumie cały czas tył głowy twój był widoczny, a teraz w końcu można cię zobaczyć normalnie.
Z przodu to nie wiem, czy to chyba z tyłu wyglądam korzystniej dzisiaj niż z przodu. A co tam?
No co widzowie ocenią.
Czemu się pytasz, Natalii, o stres?
Z ciekawości, nie?
Nie pokazuj mi firmy, która mnie sponsoruje tutaj, żeby mi było ciepło. Może być o tym wykład. To jest nieamerykańskie pytanie, czy się stresujesz.
Nie jesteśmy w Ameryce.
W Stanach Zjednoczonych nigdy się nie zapytałem młodego, czy się stresujesz, bo on całe życie się przygotowywał do tego.
Znaczy ja bardziej się chciałam zapytać, jak się czuję, a nie czy się stresuję.
Ale padło też o stresie pytanie, że to niekomfortowe.
Ale to nie, to ona odpowiedziała.
A, co ona powiedziała?
To co innego.
No to widzisz, to też nie nauczona. No, czy nigdy nie była w Stanach po prostu. Ja znam kogoś, kto był. I powiedział mi to Jehowa. W Ameryce nikt nikomu nic nie pyta, czy się stresujesz przed pierwszym meczem. Tylko wiedzą, że całe życie pracowałeś na to, żeby się znaleźć w tym miejscu.
Nie, po prostu w Ameryce wiedzą, że ty się stresujesz po prostu i się już o to nie pytają.
Znaczy oni nie biorą tego aspektu pod uwagę, bo na przykład, nie wiem, teraz do NBA wchodzi jako jedynka Connor Flagg i oni tam się nikogo nie zapyta, czy on się stresuje.
<laughs>
On całe życie pracował na to, żeby być w tym miejscu. Więc po prostu to bardziej, to nawet raz, że się go nie zapytają, po prostu już taka presja już jest na nim, że to pytanie to już w ogóle no nie ma sensu, bo to jest, no to możesz mieć, że się ktoś zapyta.
Automatyczne jest to, że się stresuje, ale no jest absurdem, bo wiedzą, że się stresuje, no.
Tak, tak.
Jak debiutuje.
To pracowałaś całe życie, żeby tutaj dzisiaj być?
Życie było jeszcze chyba trochę za krótkie, żeby powiedzieć, czy całe życie pracowałam. No, 3 lata. To nie wiem, czy tak całe życie. Umarty.
Twoje prawie całe. <laughs> Akcja.
Cięcie.
Jak na debiutanta przystało, pamiętaj wieczko jeszcze zdjąć, co nie? Bo widzę, że tak kurde się szykujesz, a...
To nie to. W ogóle nie było widać, że to ten ustaw.
Rekonstrukcja. Rekonstrukcja, nie ustawka. Pokażę ci.
To nagrywasz na swój kanał czy na Wisłę?
Na swój, na swój.
Okej,
Dzisiaj na swój. <laughs> O co tu chodzi?
<laughs> wolę dopytać.
O co tu chodzi? Wytłumacz mi.
Wiesz co, też się zastanawiałem, przywiozłem...
To jakieś nowe suplementy przywiozłeś, tak?
Nie, przywiozłem w czymś takim dzisiaj banany i żelki.
Zeszło.
Czemu były przykryte harnasiem? Nie mam pojęcia. Stwierdziłem, że
To nie wygląda na harnasia, chociaż to się pije po harnasiu następnego dnia.
tu też harnasia nie ma. Tak, <laughs> na kaca. Gdzie po jednym harnasiu ma się kaca? No po co pić? No, po jednym harnasiu?
No ale po całym kartonie.
O, harnaś to wyszedł właśnie tam, o patrz, harnaś wyszedł.
Daj ciupagę.
O, o. A tam co jest?
Tam jest Narnia.
Dla mnie jest akurat okazja dla widzów mojego kanału pokazać, czym się różnią stroje nasze czarne od strojów męskich.
Nazwiskami i numerami.
Nazwiskami, numerami, ale o, panowie mają PKO, mają Budmat.
Macie tą samą czcionkę?
Tak, czcionkę tą samą, tylko my mamy bez PKO, no bo czemu mamy mieć PKO?
Mhm.
Jest Płock, jest firma, której nie pokażę.
Marta skład jest taki sam, tylko jest Pacheco za Nowaka w 11.
Okej.
Nie?
Tu prawie wszystko to samo, ale jest Lotto.
Dobra, czas miał co?
Ci to powiedzieć, że jeżeli na środek pola jest Derek Grek, który mogą grać, to nie wiem.
Ale panowie mają inne spodenki, bo mają tutaj z trzema paskami, my mamy inny model.
Ale kurwa, dyplomatycznie
Ale ciało zdrowie?
I mają dedykowane getry.
się wypowiadasz, nie nagrywamy, kurwa no.
No wiem, ale nie, to jest serio, mówię, nie wiem dlaczego, skąd ja mam wiedzieć, dlaczego trener go nie wystawił, nie miał urazu żadnego.
Tutaj ze złotym, kamerka słabo to oddaje, ale jest.
A odpowiadając na twoje pytanie, Kamilku, to tak, zdrowy, tak.
A widzisz, patrz, tutaj jedna jest, a drugiej nie ma.
No?
Na ileś procent jest zdrowy.
Widziałam, że tak ostatnio próbowałeś podpytać Kamyka o te getry, ale chyba nie pociągnąłeś tematu do końca.
Część tematu też poza kamerą. <laughs> Stety albo niestety udało mi się zdobyć. A co cię interesuje?
Dlaczego pozostał przy pełnych getrach?
Tak mu wygodniej, z tego co tłumaczył. Tylko zależało mu, nie lubi świeżych, nowych getr. One są wtedy śliskie, więc woli takie już wyrobione.
Muszą być trochę takie, no...
Żeby nie były takie śliskie i pamiętam, że Magda, no pamiętam, bo to było niedawno, tydzień temu, nawet nie cały,
Tak jest. Szkoda mi.
Magda specjalnie nosiła dla niego, tak?
leciała, nie, ale leciała do magazynu szukać już znoszonych.
Żeby miał wydeptany. <laughs> O, no proszę. Widzisz, to są ciekawostki, których brakuje widzom. Za dużo marketingu, a za mało takich ciekawostek.
Dlatego powstał kanał Dama z Futbolówką, aby nadrabiać. Ostatnio zauważyłem i teraz właśnie po sobie to widzę i próbuję to zmienić. W zasadzie zauważyłem to wśród takich mniejszych twórcach, wśród mniejszych twórców, blogerzy podróżniczy i którzy pewnie w większości przypadków nagrywają właśnie telefonem bądź takimi kamerami, to nie patrzą w obiektyw, tylko patrzą w ekran i patrzą na siebie, a nie w obiektyw. I mnie to osobiście drażni. Taka dygresja.
Słyszysz, Klaudia? Słyszysz?
No albo to, bo to widać, jakby, znaczy ja to zauważam.
Tak.
No.
Brawo.
Właśnie.
Vallecano?
Najlepiej. Zepsuć jak nie twoje i...
A, czekaj, co tutaj było? Tajna skrytka. A nie, to tylko taśmy.
Narnia, kurwa.
<laughs> Tylko taśmy. Natalka, jej pierwsze wyjście na inny stadion niż nasz. <laughs>
Niż Wisły Płock, najlepszy stadion.
Ja i mój dzieciak. Ja i mój dzieciak. <laughs>
Sorry, mamo.
Wychowuję.
Tak, Marta mnie... Mama Marta mnie wychowuje. Wychowała mnie.
To teraz cię wychowam, że trzeba sobie...
A to kobiety dzisiaj grają?
Wychodzimy, dawaj, zaczynamy mecz. A teraz musimy zrobić sobie tradycyjną fotkę.
Też o tym myślałam, wiesz?
No jest inaczej.
Trzeba. Trzeba, koniecznie.
No zobacz, hyc, my się tu bawimy.
No dawaj, bo zimno, ja tu idę się schować.
Mamy nawet selfie. <laughs> Nie mogę się wysłowić coś.
To ładny stadion nawet.
Ładny, ładny. Ładny. Niczego sobie, ładne barwy. O, chociaż bez tego żółtego.
Od środka wygląda lepiej niż z zewnątrz.
Ale z zewnątrz też mi się podobał.
No, Natalka, minęła jakaś godzinka, jak tam pierwsze wrażenia po pierwszej styczności takiej bliskiej z piłkarzami.
Daję like, pozdrawiam Fabiana Hiszpańskiego.
Za co?
No stał chyba z 5 minut i rozmawiał. Zostałam sama.
O, kochany.
Taka szaj.
No ogólnie jak poszło? Bo ja czekam, czekam na te fotki i czekam.
No za chwilę ci wyślę. Coś tam jest, nie? O, to usuwamy. O, patrzcie, mamy z Kolima Wiśle Płock.
Rozdzielamy się na najbliższe 2 godziny. Bądź grzeczna.
Będzie mi się brakowało, mamo. Zastępcza.
Bądź grzeczna, <laughs> słuchaj panów.
Wujku.
I ładnie pracuj, tak?
Powodzenia. Oglądajcie.
No dobra, raz dwa, trzy gotowa. Orkiestra zagrała. Także teraz tylko czekamy na start meczu.
Szanowni Państwo, bardzo proszę pozostać w pozycji stojącej. Za chwilę razem z Orkiestrą Wojskową odśpiewamy cztery zwrotki Mazurka Dąbrowskiego. Do hymnu. Orkiestra Wojskowa 19. Lubelskiej Brygady Zmechanizowanej.
Moi drodzy, pierwszy raz takie coś, że tutaj siedzimy dosyć wysoko, a zawodnik wykopał piłkę nam na prasówkę. <laughs> Bardzo dużo emocji w tej pierwszej połowie, dużo się działo. Motor mógł już prowadzić więcej niż jedną bramką, ale a to VAR wkroczył, a to bramkarz nasz obronił karnego i jeszcze trzymamy się przy życiu.
Sponsorzy i Miasto Lublin, Perła Browary Lubelskie, Masko, Razem dla Sportu, Mennica Polska, LVBet, Humy, AMH 300.
Ojej, co tu się dzieje, moi drodzy. No jeszcze ta piłka co mi w ręce wpadła. <laughs> Ale jaja.
Zostałem zawodnikiem.
O, gratuluję.
Ta oto akredytacja...
Ale nie wpuścił cię dzisiaj trener.
Nie, ale ta akredytacja może, jeśli ładnie poprosicie koleżankę Martę, może zostać przekazana jako nagroda w jakimś konkursie. Oryginalna.
Masz to spisane, czy? A, dobra.
Z Marka Lubelskie. Taka smyczka.
A, ja dostałam jednak ładniejszą smyczkę.
I taka. Na twoje ręce przekazuję jako nagroda, jeśli uznasz, że subskrybenci zasługują. Proszę bardzo. Pytanie konkursowe.
Kto pierwszy w komentarzu odpowie, jakie jest... Jaka jest taka, tutaj jest, jako że jesteśmy w Lublinie, to jaka jest taka lokalna przekąska najpopularniejsza? Łatwe, no bo nagroda też nie jest jakaś, nie wiadomo jaka.
Too easy, too easy. Ale
I nie można googlować, nie można googlować.
sprawdzimy, czy wygooglowaliście.
Jak jest po farersku gol.
Dobra, panowie, grzeczna była moja córka.
Nic nie gadała, się kręciła tylko od lewej do prawej.
Tam Hiszpan ją wziął, kurwa, od razu pod skrzydło, to tam wiesz, jest nasza, jest co od nas i jazda.
Ta.
Od razu.
U tej samej ortodontki zęby robili, to...
Czy była grzeczna i czy była ważniejsze, czy była skuteczna?
Właśnie.
Kiedy będzie ten... Nie, to już możecie obejrzeć.
Bo ja przy bramce nie byłem skuteczny naszej. Ona to nagrywa, ty.
Ajajaj.
Ja nie byłem przy naszej skuteczny, ale to był mały incydent. O, ważne, że...
Córa była skuteczna. Możecie obejrzeć w galerii z meczu.
I jeszcze zauważyłem, że było, Ekstraklasa rzuciła, że pierwszy Farerczyk z golem, a redaktor Sporczyk, że chyba Farer i nie wiem, być może obie wersje są poprawne, ale też mi jest bliżej do wersji Farer.
Tak.
Czyli można powiedzieć, że Eddie strzelił pierwszego farerskiego samobuja w Ekstraklasie i pierwszego nie samobuja.
No, mi też, mi też. Tak, właśnie co ciekawe, na transmisji napisali, jak jest tabelka zawsze, że który gol w sezonie, napisali 2 gole.
Dwa gole?
<laughs>
<laughs> No.
No i patrzcie, wszyscy dostali białe smyczki, a ja dostałam ładną niebieską.
Dobra, no tak
To jest to.
Mhm.
Ojejku. No tak, ale pora jest zacna, bo 23 minuty po północy i co, Kamilku? Jesteśmy w Płocku.
Dojechali cali i zdrowi. W humorach nie wiem jakich.
Okej, jest okej.
No jest okej. Także nie wiem, co mam powiedzieć, co się mówi na koniec na twoim vlogu.
Lajkujcie, subskrybujcie.
Lajkujcie. Czekaj, tu subskrybuj, czekaj, tu, o, tu się wyświetli i tu trzeba nacisnąć. I później
I co, no, dziękujemy.
zostawcie komentarz. Dziękujemy za wspólną podróż do Lublina i z Lublina do Płocka. Do zobaczenia. Hejka, cześć. Do następnego.